Jestem studentką pierwszego roku doradztwa kariery i doradztwa personalnego i wybrałam ten kierunek ze względu na jego różnorodność i tak zwaną interdyscyplinarność. Bardzo zaciekawiło mnie to, że kierunek łączy w sobie mnóstwo dziedzin. Te dziedziny tak fajnie ze sobą współgrają, co spowodowało, że mnie przekonało po prostu do tego kierunku. Jest tutaj i troszkę psychologii, i troszkę socjologii, ale również możemy poznać aspekty prawa oraz zarządzania, więc kierunek jest naprawdę bardzo ciekawy.
Jest to kierunek studiów kierowany przede wszystkim do osób, które w przyszłości są zainteresowane pracą z innymi ludźmi w różnych instytucjach rynku pracy, organizacjach, przedsiębiorstwach, które świadczą usługi związane z zarządzaniem personelem, zarządzaniem zasobami ludzkimi, takim doskonaleniem zawodowym, czy też doradztwem biznesowym.
Ja już po ukończonym pierwszym semestrze, a rozpoczynając drugi semestr, mogę powiedzieć szczerze, że kierunek bardzo otwiera głowę, bardzo pomaga otworzyć się na ludzi i poznać nie tylko problemy związane z doborem pracy, z doborem zawodu i swojej kariery, ale również poznać takie problemy psychologiczne, swoje własne, czy też rozpoznać problemy u innych ludzi, co w moim przypadku jest takim czynnikiem decydującym w ogóle o wyborze tego kierunku, bo uważam, że to jest wspaniałe pracować z ludźmi, móc im pomagać, móc ich wspierać i w ten sposób też korzystać troszkę dla siebie, poznawać również siebie poprzez właśnie tą pomoc drugiemu człowiekowi.
Naszym głównym celem jest przekazanie studentom, którzy zdecydują się na wybór tego kierunku studiów, specjalistycznej i rozległej wiedzy teoretycznej, ale także kompetencji praktycznych, które będą mogli w przyszłości wykorzystywać w trakcie pracy w charakterze doradcy personalnego i doradcy kariery. Na studiach studenci mają możliwość wyboru ścieżki, takiej specjalności, która jak najbardziej będzie odpowiadała ich zainteresowaniom i na drugim roku studiów mają do wyboru coaching lub doradztwo kariery.
Z mojej strony bardzo podoba mi się kierunek i cieszę się, że również powstanie koło naukowe doradców kariery, Prawdopodobnie w tym semestrze, więc już w przyszłym roku koło będzie stworzone i będzie można do niego dołączać. Bardzo mnie to cieszy, bo czekam na to koło naukowe i mam nadzieję, że będą się w nim tworzyć wspaniałe projekty i będziemy mogli się jeszcze więcej dowiadywać z naszej dziedziny.
Dodatkowym atutem studiów na kierunku doradztwo personalne i doradztwo kariery jest możliwość odbycia wielu profesjonalnych staży zawodowych w trakcie studiów, dzięki którym studenci będą rozwijali swoje doświadczenie zawodowe i różne kompetencje praktyczne, które w przyszłości na pewno będą im pomocne w wykonywanej przez nich pracy.